Pakowanko! Zawsze jak się pakuje, to jest taki rozpiernicz wszędzie, że głowa boli. E, no, widać, jak się Kasiunia pakuje. Pit oczywiście zorganizowany, tylko nie ja zorganizowana. Dobra, no to pakujemy. Why are we taking a hammer?
Tent pegs.
Aha.
I'd be more worried about why I'm taking a shovel.
Yeah.
What
Łopaty, młotki, wszystko zabiera ze sobą.
What are you doing?
Coś znalazłam. Uhuhu, ktoś mi pakuje prezenty na moje urodziny.
Bollocks.
Mm-hmm.
Awake at quarter past two in the morning, ready to hit the road to Scotland. To beat the rush hour traffic on the M six. There's coffee for me and for my princess, who I've got to wake up now. Wish me luck. Camping trip two thousand seventeen to Scotland.
O.
It is now four minutes to three in the morning and we're gonna hit the road for a long, long drive to Scotland.
Yeah.
Yeah.
Jedziemy na wycieczkę. Wyjechaliśmy o trzeciej w nocy, będziemy tam o dziesiątej. Już jesteśmy prawie trzy godziny w drodze. Kierowca, the driver.
Dzień dobry!
Dobry. And it's pissing down with rain.
Skippity doo dah day.
Ja pada da pada du.
Skippity dippity doo dah day.
Pogoda jest jaka, to jest jakaś masakra. U nas było dwa tygodnie słońca, a teraz słuchajcie, jedziemy na urlop i zobaczcie, co się dzieje. No ale jesteśmy przygotowani, bo Szkocja ogólnie jest w okresie letnim. Mówimy tutaj o osiemnastu stopniach i to jest już taki upał dla nich, także no i myślę, że będzie dziennie padać, ale spoko, jesteśmy przygotowani. Robimy makijaż w samochodzie. Tu lusterko, proszę, tu make-up. Jedziemy z tym koksem. Mamy słońce, wyszło słońce, dojechaliśmy do Szkocji. Jeszcze przed nami dwie godziny Tra la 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 la. Daylight!
So this is our first proper stop in Scotland. This is uh, where me and James Daly stopped pretty much for the first time when we came before. But this time I have my princess, Princess Kasia.
Przyjechała se w balerinkach, myślała, że będzie pogoda dwudziestostopniowa, ale nie, jest spoko. Nie pada, także jest ok. Stanęliśmy na chwileczkę, żeby sobie kości wyprostować, bo siedem godzin w samochodzie to jest naprawdę długo. Pięknie. Mm-hmm. Pogoda zarąbista, nie ma co. Sun is shining, honey. <laughs> Ale widoki są mega. Wyobrażam sobie, że w dzień, kiedy jest um, niebo bezchmurne przynajmniej, może nie słonecznie, ale bezchmurne, to musi być cudnie. O, naprawdę widoczki mega. Tam jest zarąbista ciuchcia. Chciałabym się tutaj takim pociągiem przejechać. Szczególnie jeżeli tu są takie widoki. To się rzadko co zdarza. Beast. Mm. Ale widoczek. Idziemy na kawę. Tam idziemy, wodospad, tam jest cudny.
Cut this bit here, yeah?
Yeah.
Up the right of the waterfall.
Mhm.
You see where that bit of scrubby path is there?
Yeah.
Up there, around the corner, that way, all the way up, and then you climb all the way up this rock here until you get to the top of the point up there.
Oh God. Pete mi właśnie wytłumaczył, że jutro mamy wchodzić na tą górę, tam, tam gdzie te chmury są, tam daleko, tam. E, zaraz koło tego wodospadu, tam mamy wchodzić.
Krzesełka są. Zmiana teraz jest, bo ja pompowałam. Teraz Pete pompuje. Powiem Wam, on jest niemożliwy. Spakował dosłownie pół naszego domu. Wszystko mamy, od młotków, czy po siekierki, po dosłownie patelnię.
We've both got to sleep on that little mattress.
I know. <laughs> Właśnie mi mówi, że tu mamy we dwoje spać na tym, a w domu mamy całkiem duże łóżko. Hmm. A, będzie ok. Jak nie, to będziemy składać namiot i będziemy gdzieś szukać jakichś hoteli. E, ale pokażę Wam w ogóle miejscówkę, nazywa się Red Squirrel, czyli ruda wiewióra. Czerwona wiewióra, ruda wiewióra po polsku. <laughs> Czaić?
Babadegora.
<laughs> No, wiewióra, squirrel. E, bardzo fajnie tu jest i tutaj nie wiem, czy słyszycie, ale tutaj płynie nam rzeka, czyli będzie dużo tych muszek takich gryzących. Pita, pita już lecą, a ja, słuchajcie, się przygotowałam, mam wszystko, spreje, mydła i na razie jeszcze ani jedna muszka na mnie nie usiadła, a wiem, że komary też mnie nie lubią. Także mam nadzieję, że muszki też mnie nie będą lubić, bo tak mnie Pete nastraszył, a tu proszę. Ale ogólnie całkiem sympatycznie. No i też można tutaj domki powynajmować. E, e, można sobie domek wynająć. Jest tutaj ubikacja, są prysznice, a jest prąd, także jest cacy, jest wszystko. No ale miejscówka chyba najpiękniejsza. Nie uwierzycie, jaka nam się tu pogoda zrobiła, normalnie wymiękam. Jest przepięknie, zaczęło świecić słońce. Nie no, po prostu zmiażdżyła mnie pogoda, jest super. Najważniejsze, co możecie sobie kupić na urlop w Szkocji, słuchajcie, to, e, coś na komary. I różne rzeczy mi polecan-, e, polecano, nawet i, nawet i z Avonu Soft and Silky, o ile się nie mylę, spray, spray do ciała, podobno fajnie działa na takie te małe muszki, tak zwane midges, które Was atakują. A tutaj już Wam pokażę. Tutaj jest nasza luksusowa, słuchajcie, sypialnia. O, tutaj będzie kuchnia, tam będzie przebieralnia chyba. No, jest po prostu, jest po prostu pięknie. Naprawdę pięknie. Dobra, kochane dziewczyny i chłopaki, na szybciocha Wam pokażę, co warto zabrać. Chusteczki takie nawilżające. E, czy zmyć makijaż, czy zrobicie plamę, nie wiem, na ubraniu sobie, czy się spocicie, obojętnie. Warto zawsze je ze sobą mieć. Tutaj, e, suchy szampon, apteczka taka konkretna z lekami przeciwbólowymi. E, nie wiem, jakbyście miały gorączki, ucho Was rozboli. Oczywiście Spraye wszelkiego rodzaju, mam chyba tu trzy różne, e, właśnie na komary. Ja nawet kupiłam sobie specjalnie mydełko, słuchajcie, żeby, żeby zostać nie, żeby nie być po prostu pogryziona przez komary, bo to jest chyba najgorsze, to czasami potrafi zrujnować cały urlop. Mm, no, czyli konkretna, konkretna, yy, konkretna apteczka. Ja tutaj mam jeszcze taki fajny spray mm, do spania. Czasami jak jestem taka bardzo podekscytowana nowym miejscem, to nie potrafię spać. I o. I tutaj jest taki spray, który bardzo fajnie działa, tylko po nim są dziwne sny, bardzo dziwne sny. I no i wiadomo, kosmetyczka z jakimiś tam szamponami i tak dalej, to normalka. Lubię zabierać głośnik Bluetooth. Wiadomo, tu nie chodzi o to, żeby wszystkim przeszkadzać, którzy tutaj odpoczywają, ale po prostu puścić sobie muzyczkę. Znacie mnie już długo, wiecie, że ja bez muzyki żyć nie potrafię. Wszędzie, gdzie jesteśmy, to zawsze jest jakiś głośnik. Ten jest zarąbisty, naprawdę świetny, bardzo dobrej jakości, tyle, że jest dość wielki. No ale jest to obojętne, bateria bardzo długo trzyma i jest dość głośny, nawet można nim niezłą imprezę zrobić. Także muzyka musi być. Oczywiście jeszcze tutaj wsadziłam spodnie wodoodporne. Widziałyście, widzieliście, jak wjeżdżaliśmy do Szkocji, jaka była pogoda, ale tutaj wszystko się zmienia. Teraz jest piękne słońce, za pięć minut może lać, także zdecydowanie jak idziecie w góry, to dobre buty, które są wodoodporne. Ubrania przede wszystkim są mega ważne, bo musicie mieć kurtkę przynajmniej softshella jednego, żeby po prostu nie mieć na sobie warstw ubrań, z którymi wam się ciężko wchodzi, w gó- chodzi po górach. Warto mieć softshella, dobre buty właśnie jakieś, które nie przemakają i słuchajcie, spod, spodnie przeciwdeszczowe.
So, finally made it in Scotland, Glencoe. Currently on the Red, Red Squirrel campsite. Beautiful, stunning river next to me. How nice is that? Mountains in the background. Just over there, they've dug it all out with a digger and it's now a swimming pool for people to use. That is my home for a few days until we move on. Oh, just look at that. Stunning. I'm gonna take Cash up there. Defo. Right, I'll show you where I'm living. Shiraki is my princess. Hello, Bendies. There's our house. Yeah. Hey, Pickles, I'll show you, I'll take you over to the river quickly if you want. Yeah. Sorry about the hand then. This is our accommodation.
Lush.
Poznaliśmy tutaj takiego pana, który tam w tamtym namiocie mieszka cztery miesiące tutaj. I yy, mówiłam mu, że się boję tych muszek. I on mi mówi, że takie właśnie mydła. Pokazałam mu to mydło, co kupiłam. On mówi, boska sprawa, super to działa. E, Citronella and coconut oils. I poprosiłam Pita, żeby mi ukroił, zobaczcie, kawałek. Podzielił na cztery części. I on po prostu powiedział, żeby posmarować namiot i jeszcze, żeby dać do sypialni naszej po prostu w cztery rogi troszeczkę tego mydła, bo po prostu komary i muszki nienawidzą, nienawidzą tego zapachu cytroneli. Także o, takiego Wam daję tipa, jak się chcecie wybrać pod namiot do Szkocji. Tata!
Nice picture of you.
Two seconds. Ale po prostu miejscówka na namiot jest mega. Dosłownie my jesteśmy tutaj za tymi drzewami, a tutaj jest taki widok, no po prostu mega. Jesteśmy głodni. Powiem Wam, że ja spałam jakieś trzy godziny wczoraj, bo byłam podekscytowana, jeszcze miałam połowę, dużo rzeczy do spakowania. I jest godzina teraz szesnasta i jestem tak zmęczona, że zamykają mi się dosłownie oczy, jakoś, nie wiem, straciłam kolor na twarzy. I tak naprawdę Wam powiem, że chciałabym wziąć po prostu prysznic i pierdyknąć się e, po prostu na drzemkę. Ja sobie zamówiłam łososia z gotowanymi kartofelkami i z warzywami, które zostały, jak widzę, zmielone. A Pete ma hamburgera oczywiście z kaszanką. To czarne tutaj jest kaszanka. Już mi nakłada, thank you. Oczywiście majonez, on na wszystko nakłada majonez. Mhm.
Majoneza.
Smacznego. Tak wygląda restauracja. Jedzonko było bardzo, bardzo dobre. Tutaj jest restauracja i hotel. Mają tutaj różne imprezy. Bardzo, bardzo fajna miejscówka. No przecudownie. I oczywiście znowu słoneczko wyszło, z czego się bardzo cieszę.
Hejka, kochane dziewczyny i chłopaki, ja się z Wami już żegnam. Zapomnieliśmy w ogóle nagrać pożegnania, bo byliśmy po prostu padnięci. Em, Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jutro będzie bardziej ekscytujący, bo będziemy wchodzić na trzy siostry. E, Buźka i do usłyszenia w komentarzach. Pa!